Przez lata dewastował polskie prawo, starając się zrobić z tego prawa na wzór totalitarnego państwa swoją zabawkę. Przez lata gwałcił nie tylko polskie prawo i sądy, ale także doprowadzał do tego, że ludzie byli w tych instytucjach terroryzowani. Przez lata poniżał, a także rzucał fałszywe oszczerstwa w stosunku do prokuratury. Dzisiaj Zbigniew Ziobro, osrany po pachy, nie stawia się przed komisją śledczą, mimo że Andrzej Duda mówi, iż ta komisja jest legalna.
Uchwały te mają charakter wiążący, albowiem wyrażają wolę Sejmu.
Poseł Mejza, który przejmuje pałeczkę od Przemysława Czarneckiego, najmniej wypowiadającego się w polskim parlamencie posła, miał dosłownie dwie wypowiedzi.
W ostatnich dniach cała nasza ojczyzna żyła jednym tematem: zatrzymaniem jednego z najpopularniejszych polskich influencerów, zatrzymaniem Buddy.
Na koniec Sławomir Mentzen, który rzekomo jest dobrym doradcą podatkowym i powiedzmy, że jest, ale z językiem angielskim i inteligencją, taką inteligencją erudyczną, to u Mentzena cholernie kiepsko.
Chciał się pochwalić swoją wiedzą i powiedział, że ustawa o V A T to jest ustawa o podatku od wartości dodanej. To jest
Cześć wam. Czy wy wiecie, macie może doświadczenia, jak to jest, jeżeli ktoś, komu chcecie pomóc, nagle was obraża, wyzywa, stara się udowodnić swoją wyższość nad wami? Ja mam taką historię sprzed kilku dni i dzisiaj, trochę później, opowiem wam o tej historii, bo ona pokazuje, że empatia ma swoją datę przydatności. Ale zanim o tej dosyć dla mnie ciekawej i bolącej historii, prywatnej historii wam opowiem, to chcę przypomnieć wam, że Andrzej Duda właśnie poinformował Zbigniewa Ziobrę, że jest przestępcą i tchórzem, bo komisja śledcza, która została powołana w jego sprawie, jest w stu procentach legalna. A jak to się stało? Za chwilę wam udowodnię, ale teraz posłuchajcie, co na temat samego Zbigniewa Ziobry mówi poseł Trela. Do prokuratury jako pokrzywdzony pan pobiegł, a na komisja Pegasus dzień wcześniej nie miał pan siły. Oszustwo, dziadostwo i mega, hipo-, i mega hipokryzja. To wasze cechy główne. Czasami politycy pozwalają sobie na więcej. Więcej w komentowaniu rzeczywistości, ale także więcej w kreowaniu i podciąganiu rzeczywistości pod swoją modłę.
Ja powiem wprost, Ziobro jest tchórzem. Nie stawił się na komisji nie dlatego, że ta komisja nie jest nielegalna, bo jak zaraz wam udowodnię, ona jest w stu procentach legalna. On się nie stawił tam, bo się bał pytań, bał się tego, że za chwilę będzie musiał coś powiedzieć, co jest mu niewygodne, albo będzie musiał po prostu skłamać. Natomiast załóżmy, że Zbigniew Ziobro jest na tyle chory, że nie może przyjść na komisję Pegasusa, ale znów jest na tyle zdrowy, żeby pójść do prokuratury, jest na tyle chory, żeby nie móc odpowiadać na pytania, ale jest znów na tyle zdrowy, żeby mógł rzuca-, żeby móc rzucać groźby. Zbigniew Ziobro w dwóch wydaniach. Pozywam fakty T V N za kłamstwo o mojej chorobie. W głównym wydaniu czternastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nakłamali, że opinia biegłego była oparta na pełnej dokumentacji medycznej. Nie była ani na pełnej, ani na aktualnej. Biegły nie zwrócił się o dokumenty do mnie, ani do szpitala w Belgii. Panie Zbyszku, w tym momencie przyznał się pan, że był pan w Belgii hospitalizowany. Co więcej, przyznał się pan, że pan trochę nas kłamał, mówiąc, że jest pan w Polsce, ale idźmy dalej. Biegły nie musi zwracać się do pana o dokumentację. Biegły, czy tam biegła, zwróciła się do instytucji, z których na przykład przysyłał pan zaświadczenia lekarskie, że jest pan chory. Jeżeli pan z Belgii nie przysłał i nie poinformował swojego pracodawcy, jakim jest Sejm, że pan w Belgii się leczy, to pan wybaczy. Ale skąd my mieliśmy wiedzieć, że pan się w Belgii? Ja byłem święcie przekonany, że pan się leczy w Polsce. Jeżeli pan zakłada, że ktoś działał w złej wierze, nie kontaktując się z panem, to ja tylko panu przypomnę, że kodek postęp-, kodeks postępowania karnego albo administracyjnego, już nie pamiętam, jeden z tych dwóch, wyraźnie mówi, że biegły może wydać opinię bez oględzin opiniowanej osoby na tylko i wyłącznie na podstawie uzyskanych dokumentów, a biegły, czy tam biegła, uzyskała dokumenty z kilku jednostek, w których się pan leczył. I to, że pan dzisiaj będzie udowadniał, że jakiś tam dokument dostał pan trzy dni po tym, jak biegła wydała opinię, to jest tylko i wyłącznie zasłona dymna, bo nie ma pan jaj, jest pan miękiszonem i nie ma pan jaj, żeby stanąć przed komisją. Także mówi pan, że nie idzie pan przed tę komisję, dlatego, że ona jest nielegalna, bo Trybunał Konstytucyjny wypluł z siebie pomiędzy kotletem schabowym a kotletem mielonym, którego wpieprzała Manowska. Nie Manowska. Manowska jest w Sądzie Najwyższym. Ta, jak ona się? Przyłębska. Jakieś tam pisemko. Posłuchajmy Andrzeja Dudy, który już w dwa tysiące piętnastym roku jako prezydent miał naprawdę mądre wystąpienie.
Uchwały te Mają charakter wiążący, albowiem wyrażają wolę Sejmu.
No właśnie, skoro w tamtych czasach, jak i dzisiaj, Sejm stanowi emanację nastrojów opinii publicznej, czyli wyborcy wybrali, że dzisiaj Sejm ma taki, a nie inny mechanizm koalicyjny i nie taka, a i nie, nie taka, jak wy byście chcieli, a inna koalicja dzisiaj rządzi w Polsce, bo Sejm ma taką dzisiaj zdolność koalicyjną, to znaczy, że żaden, żaden Trybunał Konstytucyjny ani w dwa tysiące piętnastym, ani w dwa tysiące dwudziestym czwartym nie może podważać uchwał Sejmu, bo są one legalną emanacją nastrojów ludzkich. Co więcej, Andrzej Duda też mądrze powiedział o samym Trybunale Konstytucyjnym.
Wyrok Trybunału Konstytucyjnego zatem w żaden sposób nie uchyla ani też nie unieważnia uchwał podjętych przez Sejm.
Słuchajcie, jest takie chińskie powiedzenie. Kiedy człowiek kroczy drogą środka, nawet jego zwierzęta wstępują do nieba. Czyżby Duda w dwa tysiące piętnastym roku chciał podlizać się Kaczyńskiemu, tak samo jak Duda w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku z trybuny sejmowej podlizuje się Kaczyńskiemu i chce iść nie skrajną drogą walki z PiS-em, a środkową drogą pojednania z PiS-em, bo Duda w dwa tysiące piętnastym mówił co innego, ale było to dobre dla Kaczyńskiego niż Duda w dwa tysiące dwudziestym czwartym, który mówi totalnie co innego, ale paradoksalnie znów jest to dobre dla Kaczyńskiego. Więc kim jest dzisiaj Duda? Duda jest lawirantem, który idzie drogą środka, żeby podlizać się swojemu pryncypałowi Kaczyńskiemu. I dzisiaj, zamiast żebrać o wasze lajki, suby czy wasze komentarze, opowiem wam historię prawdziwą, która wydarzyła się kilka dosłownie dni temu. Pod jednym z moich filmów na YouTubie był taki dosyć błagalny komentarz. Nie mam za co żyć, nie mam gdzie mieszkać, czy jest mi ktoś w stanie pomóc. Napisałem do tej osoby, odpowiadając na komentarz, gdzie nie zawsze czytam komentarze, ale tym razem z jakiegoś powodu przeczytałem, wpadł mi ten komentarz w oczy i odpisałem: napisz do mnie na mój e-mail, który jest na YouTubie, ewentualnie na mojego Instagrama, którego widzisz tutaj. Ta osoba, zobaczcie, odpisała mi. Wysłała wiadomość mówiącą, że zrobiła śledztwo i odkryła, że mój e-mail należy do jakiegoś wydawnictwa albo do jakiegoś sklepu. Zrobiła kurna śledztwo, gdzie ja zawsze podaję ten e-mail i zawsze jak piszecie na ten e-mail, to odpowiadam. Odpowiedziałem setkom osób i odpowiedziałbym też tej pani, gdyby ta pani tylko zechciała trochę pomyśleć, a nie żyć w swojej wyimaginowanej przestrzeni, gdzie wszyscy wszystkich oszukują, podsłuchują, gdzie każdy jest szpiegiem każdego, to by zobaczyła, że ten sklep należy do mnie, że książki i poradniki, które są w tym sklepie, to są moje książki i poradniki, które ja piszę, że ja mam dostęp do tego maila, że na końcu S O oznacza Sebastian Owczarski. Dokładnie jest to mój prywatny adres mailowy. Gdyby chciała trochę pomyśleć, a nie szukać niestworzonych historii, to by zrozumiała. Ale dobra, ja jej chciałem kulturalnie wytłumaczyć, że to jest mój adres mailowy, żeby się niczego nie bała, że jak już napisała do mnie na Instagramie, to niech napisze, o co chodzi. I dostałem w odpowiedzi: ty oszuście, ty taki i owaki. Wiecie, nie chodzi o to, bo nawet jakby mnie nazwała lewakiem, komuchem, Żydem, gejem, nie wiem, czarnuchem, i tak by to nic w moim życiu nie zmieniło, bo ja wiem, że to wszystko, co ona by wypowiedziała, to jest jedna wierutna bzdura. Natomiast chcę wam pokazać, że ludzie tacy jak ta pani powodują, iż empatia w takich osobach jak ja zostaje nadszargnięta i następnym razem siedem razy zastanowię się, zanim komuś powiem, dobra, napisz do mnie, pomogę ci. Bo takie osoby niszczą resztki empatii w resztce społeczeństwa, które w Polsce istnieje. I mimo że ta pani wkurwiła mnie strasznie, spowodowała, że moja empatia została na kilka minut zachwiana, to muszę wam powiedzieć, że już następnego dnia odezwał się do mnie pan, którego mama jest chora. Nie będę mówił teraz, bo sprawdziłem, nie chcę, nie, pan sobie nie życzył, żebym o tym wspominał i nagabywał. Zwrócił się do mnie pan, opowiedział historię swojego życia, pomogłem mu na dwój sposób. Skontaktowałem go z kolegą lekarzem, a także wpłaciłem na zbiórkę jego mamy. Można pomagać i ja pomagam. Nie chwalę się komu, ile, co, jak zrobiłem, bo nie na tym polega. Ja bardzo często pomagam w ciszy, bo pomoc w ciszy jest stukroć lepsza niż głośne gadanie i pieprzenie głupot. I tak jak ja dostałem od was wiele, bo dostałem ponad siedemdziesiąt tysięcy subskrypcji, miliony waszych komentarzy, dosłownie, no może nie miliony, ale setki tysięcy waszych komentarzy, miliony minut i godzin oglądanych moich materiałów, to posłowie, polscy parlamentarzyści dostają od nas jedną rzecz cenniejszą od wielu innych. Wasze głosy. Zresztą moje też głosy. I taką mędą, Mejzą, przepraszam, i taka Mejza dostała ponad dziesięć tysięcy głosów i Mejza wychodzi na trybunę dwa razy w ciągu swojej kadencji i za drugim razem miesza ludzi. Zamiast mówić o pisowskim hejterze Znaczy, przepraszam, zamiast pisowski hejter mówić o pisowskim aparatczyku Budzie, Waldemarze Budzie, to mu się coś chyba po alkoholu popieprzyło i zaczyna opowiadać o Buddzie. Ale słuchajcie dalej. No właśnie, nie, Mejza się nie pomylił. On naprawdę mówi o Buddzie. Więc ja,
W ostatnich dniach cała nasza ojczyzna żyła jednym tematem: zatrzymaniem jednego z najpopularniejszych polskich influencerów, zatrzymaniem Buddy.
więc ja mam w głowie takie skojarzenie. Wąsik Kamiński, Romanowski, Szopa, Michał K. Oni wszyscy są przez pisowców zawsze bronieni. Oni wszyscy dzisiaj są ścigani, poszukiwani albo już doprowadzeni przed wymiar sprawiedliwości pisowcami, którzy są albo wielkimi patriotami dla pisowskiej braci, albo wielkimi więźniami politycznymi za chwilę będą. I Bud, i wróć, i Mejza, opowiadający o Buddzie, chce nam powiedzieć, że Budda jest pisowcem? Bo jeżeli Budda jest pisowcem, to moja empatia dla niego wczorajsza dzisiaj przeradza się w nienawiść. Dlatego ja mam pytanie, panie Mejza, czy pan ma jakieś dowody na to, że Kamil L., zwany Buddą, był aktywnie wspierającym pisowską brać człowiekiem? Czy dlatego może wspierał PiS, że PiS go krył przez lata? Bo pamiętajcie, Kamil Budda był rozpracowywany przez służby od trzech lat, czyli ponad dwa lata pisowskie służby go rozpracowywały, a może go po prostu kryły, bo Kamil się dzielił z PiS-em, bo Kamil może sponsorował farmy trolli, bo Kamil może sponsorował kampanie wyborcze, bo Kamil miał lewą gotówkę wypraną, którą używał do tego, żeby wspierać PiS. Ja tego nie wiem, nie mówię, że tak było, ale kiedy widzę pisowca, który zgodnie z tym, co mówi prokuratura, wyłudzał pieniądze od rodziców chorych śmiertelnie dzieci, bo obiecał im jakieś tam magiczne wyjazdy i tak dalej. Jeżeli widzę pisowca, który dzisiaj używa Buddy, żeby ze swoich pleców zetrzeć swoje winy, to ja naprawdę się zaczynam zastanawiać, czy Budda, Buda, Mejza, Romanowski, czy oni wszyscy byli w jednej pisowsko, prawicowo zorganizowanej grupie przestępczej? Ja wiem, że to jest teoria spiskowa. I ja od razu mówię, że nie wiem, czy to jest prawdziwe i ja nie mówię, że tak było. Ale kiedy widzę w miarę młodego gościa, który dostaje sto milionów złotych dotacji z Funduszu Sprawiedliwości, później się okazuje, że leczy salcesonem ludzi i siedzi w pace, bo nowa władza, bo stara władza go rozpracowywała, a nowa go posadziła.
Kiedy widzę w miarę młodego chłopaka, niecałe trzydzieści lat, który z Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych wyciąga około pół miliarda złotych na dziwne interesy, które rozpracowywała stara władza, a nowa władza go posadziła. I kiedy dzisiaj widzę Kamila, młodego, przedsiębiorczego, kreatywnego youtubera, który za czasów PiSu mógł wyłudzić, wyciągnąć, jak mówi prokuratura, ja nie mówię, że tak było, ale który mógł wyciągnąć względem prokuratu-, względem tego, co mówi prokuratura, kilkaset milionów złotych na podatkach. I rozpracowywała go stara władza, a nowa go wsadza. Czy wy naprawdę nie widzicie jakiegoś scenariusza, który się powtarza? Ja nie mówię, że tak było, ale kiedy widzę Mejzę broniącego Buddę, to wiem, że coś na rzeczy może faktycznie być. Pamiętajcie tylko jedną rzecz. Służby od zarania dziejów wspierały przedsiębiorczych, kreatywnych ludzi po to, żeby następnie z nich ciągnąć lewe pieniądze po to, żeby robić swoje kolejne akcje. I mówi się o tym, że taki Solorz, że taki Gudzowaty, że nawet taki jeden z T V N-u nie mogliby robić swoich wielkich imperiów, gdyby służby im na to nie pozwoliły. Czyżby służby za czasów PiSu działały tak samo jak służby za czasów komuny? Nie wiem. Napiszcie mi to w komentarzu, bo mi się wydaje, że tak mogło być. Ale przejdźmy do rzeczy przyziemnych. Czy wy macie problem z językiem angielskim? Ja osobiście mówię uczciwie, nie mam. Ale jeżeli wy macie, to nie wstydźcie się tego. Andrzej Duda miał problem od zarania dziejów.
That that this is that this is uh, this is the this is. Uh,
A dzisiaj kandydat na prezydenta, inteligentny doktor nauk ekonomicznych, nie zna podstawowych, światowych zwrotów. Panie Mentzen, V A T piszemy przez V, nie przez W, żeby pan pamiętał. Wiecie, nie chcę się za bardzo wyżywać na panu Mentzenie i nie dlatego, że wysłał mi kiedyś zawezwanie do tego, żebym zaprzestał naruszać jego dobre imię. No i wtedy się z tym zgodziłem, ale muszę wam powiedzieć jedną rzecz. Jeżeli doktor nauk ekonomicznych, chyba ekonomicznych, albo prawnych, albo nie wiem, na, na pewno jest doktorem, tak? Doktor Mentzen. Jeżeli tak inteligentny, oczytany i sprytny przedsiębiorca, sprawny przedsiębiorca podatkowy jak Mentzen nie wie, co to znaczy V A T, to ja naprawdę obawiam się, że on nie będzie wiedział, co to znaczy obrona terytorialna, bo pomyśli, bo pomyli V A T pisany przez V, V z V A T-em pisanym przez W.
Chciał się pochwalić swoją wiedzą i powiedział, że ustawa o V A T to jest ustawa o podatku od wartości dodanej. To jest ustawa o podatku od towarów i usług, a nie od wartości dodanej. Posłowie, którzy debatują tu o tym, nie wiedzą w ogóle, o czym mówią na poziomie absolutnie podstawowym, nie wchodząc tu w główny.
Albo kiedyś postanowi na przykład zamiast V A T-u naliczyć komuś watę. Panie Sławku, V A T, Value Added Tax, podatek od wartości dodanej jest to podatek od towarów i usług, jakżeś się pan nauczył, a dokładniej, jakżeś pan powinien wiedzieć, jest to podatek płacony przed, przez przedsiębiorcę końcowego od marży, którą dodał do sobie do danego towaru lub usługi. Value Added Tax. Oczywiście Sławek postanowił teraz kandydować na prezydenta, więc jako prezydent nie musi znać języka angielskiego, bo bierze najlepszy przykład, najlepsze wzorce z dziewięcio, niedługo dziesięcioletniej kadencji panowania nie kogo innego jak Andrzeja Angielskiego Dudy.